Dzisiaj Zielona Środa w Kolejach Śląskich, czyli dla kierowców bezpłatne przejazdy pociągami Kolei Śląskich. Ja jadę na dworzec kolejowy w Tychach i stamtąd pociągiem pojadę do Pietrzykowic. To jest jedna stacja przed Żywcem, przed stacją Żywiec Główny. Nad Jeziorem Żywieckim Pietrzykowice są. Tam jest plaża, ośrodek wypoczynkowy. Od dzisiaj kręcę filmy. Nie ma transmisji na żywo, ponieważ Facebook może taką transmisję zablokować z powodu tego, że zawiera no, kilkadziesiąt czy minutę jakiegoś tam utworu muzycznego. Więc to by było szkoda, gdybym takie filmy musiał usuwać z Facebooka. Dlatego będę krótkie filmy, takie 10-minutowe kręcił, bo takie filmy tylko można wrzucać, 10-minutowe. Nie wiem, dlaczego tak jest zrobione. No po prostu jest to konto bezpłatne, no i ograniczają miejsce. Natomiast transmisję na żywo można wielogodzinne prowadzić. To jest właśnie niezrozumiałe, ale tak jest. <laughs> No. Przełączam kamerę i jadę na dworzec kolejowy. Kamerę, tak. Łatwo powiedzieć, przełączam kamerę, a ja nie widzę, gdzie tu jest ta kamera. Gdzie tu jest to przełączenie kamery? No. Nie widzę tego. Nie widzę tego, gdzie to jest przełączenie.
A, no właśnie, w tym smartfonie w trybie nagrywania nie ma przełączania kamery. <laughs> Nie ma przełączania kamery w trybie nagrywania. Można nagrywać albo jedną kamerą, albo przednią kamerą, albo tylnią kamerą. No w tej sytuacji po prostu zakończę ten film, a następny film nakręcę kamerą tylną, nie przednią.
Rzeczywista roczna stopa procentowa 9,99% w warunkach Norbit.pl. Po raz pierwszy w historii mundialowe mecze naszej drużyny w rozdzielczości 4K. Przyjdź do NC Plus, podpisz nową umowę i oglądaj mundial w 4K. A jeśli nasi zagrają w półfinale, abonament telewizyjny NC Plus masz do końca roku za darmo. Zadzwoń 4 2 i 5 0 lub odwiedź punkt sprzedaży. Opłata za połączenie według stawek operatorów. NC Plus. Trzeba zobaczyć. Odbiór jakości 4K wymaga sprzętu 4K. Rabat dotyczy pakietu. Szczegóły w warunkach promocji Polska w półfinale dotyczy umów zawartych do 28 czerwca 2018. Specjalny pakiet suplement diety Żurawit 60 kapsułek plus 60% gratis. Herbapol Impreza. Dealer BMW Gazda Gliwice przedstawia wyjątkową ofertę samochodów domowych Peugeot. Na przykład BMW Serii 1 już za 995 zł, a BMW X1 już za 1280 zł miesięcznie. Umowa leasing 0% opłaty wstępnej, pakiet bezpłatnych przeglądów serwisowych przez 5 lat oraz dodatkowe wyposażenie w cenie samochodu. Dealer BMW Gazda Group Gliwice zaprasza. Gliwice, ulica Pszczyńska 322. BMW. Radość z jazdy. Już w sobotę w Impreza Ekskluzyw BMW w Prosto z Mistrzowie świata w tańcu nowoczesnym,
A ty bądź dla mnie jedynym snem, wszystkim co dzisiaj wiem. A ty bądź wiarą w kolejny cud, kiedy wokół chłód. Miła ma, jesteś moim marzeniem, mego życia spełnieniem. A ty bądź moim pierwszym oddechem, moim smutkiem i grzechem, moim każdym uśmiechem. A ty bądź moją nieskończonością i spokojem i złością, mą największą miłością. A ty bądź moim pierwszym oddechem, moim smutkiem i grzechem, moim każdym uśmiechem. A ty bądź moją nieskończonością i spokojem i złością, mą największą miłością. A ty bądź, a ty bądź, a ty bądź moją drogą do chmur, moim niebem bez dziur. A ty bądź każdym kolejnym tchem, każdym udanym dniem. Miła ma, jesteś moim marzeniem, mego życia spełnieniem. A ty bądź moim pierwszym oddechem, moim smutkiem i grzechem, moim każdym uśmiechem. A ty bądź moją nieskończonością i spokojem i złością, największą miłością. A ty bądź moim pierwszym oddechem, moim smutkiem i grzechem, moim każdym uśmiechem. A ty bądź moją nieskończonością i spokojem i złością, największą miłością. A ty bądź, a ty bądź, a ty bądź.
O północy zobaczyłem ją. Czy to sen, czy to jawa jest? Czy już mi czuję ciepło, gdy dotykasz mnie. Słyszę twój głos, słyszę cichy oddech twój. Mówisz mi chodź i prowadzisz mnie. Nową noc, tylko nie zostawiaj mnie, chociaż ze mną chociaż noc, jedną noc, królową
Sami nie damy rady?
A to tutaj jest. Tu jest
Piszę tutaj
Czekaj.
Tak.
O,
Proszę, kto chce powiedzieć?
nie, ja nie pierwsza.
Dobrze.
Ale ty się nawet nie lubi, wiesz?
Tak, No bo jeszcze nie dojechaliśmy, wiesz, to się przytrzymasz.
Ja nie mam.
Tak, jesteśmy w Łodygowicach. Jedziemy na Pietrzykowice, żeby się potem tutaj będą wychodziły te kolejne stacje.
Stoimy.
No, stoimy, teraz nie załatwiamy.
Kuba!
Dobrze, Kuba tam przeczeka.
Łodygowice.
Kuba przeczeka.
Odsuń się. Ej, teraz
Teraz jeszcze
Tak, ale to jest tak, że tam się naciska ten guzik i jak tam jest woda i to tak momentalnie się wsysa.
No ale teraz
Ten ten biały? No ale
tak, na tym guziku się spłukuje. Ale teraz czekamy, bo pociąg stoi.
Ej, to jest prysznic.
Nie, nie, to nie jest ten pociąg.
Aha, to nie jest ten, tak? To można, to My jeszcze starej daty jesteśmy podróżni.
Nie. Bo to jest Nie, bo to jest ten zbiornik taki, to nie wycieka, bo w tamtych,
Tak już ten... Aha, to już. Tak, tak, tak. To tak było, nie? Że jak...
że na tory wyciekało, nie?
Na stacji
Żeby na stacji nie,
No, no.
Pietrzykowice Żywieckie.
te gówna nie wyciekały, to zakaz był, a tutaj nie ma, to jest zbiornik.
To super, widzicie, to już nie ma. To już to jest fajne, zbiorniczki są. O,
Bo jak
Tak.
jest.
jechaliśmy tutaj, ale jak jechaliśmy do Bielska, to musieliśmy czekać.
Technologia idzie do przodu. To musieliśmy, tak, bo myśmy jechali starym pociągiem.
Proszę pani, ja wrócę na swoje miejsce.
Dobrze, Kuba, ale na swoje miejsce już nic nie kombinujesz.
To ja poczekam wtedy sam na tym siedzeniu. Ja na razie czekam.
Dobrze, czekaj. Usiądź sobie i czekaj.
Ja sobie ciągle biorę.
Też sobie usiądź i czekaj.
Ja
Mamy większą atrakcję z tego pociągu niż z całej wycieczki.
Ale to jest fajne. Ale to się podnosi, jak się wstaje.
No. Super, a nikt kinie, nie?
Nawet chwilę chyba. Ale w niektórych i tak jest. Tak.
Tak, w niektórych tak jest. W tych starych kinach tak było, że jak się wstawało, to się siedzenia podnosiły.
Ja wysiadam w Pietrzykowicach.
Proszę, proszę.
No to chyba z prawej strony, nie?
No, różnie to bywa, ale...
Teraz ja.
Proszę, Dominisia. Pamiętajcie, żeby spłukiwać za sobą.
Nawet się można...
My kąpać się nie będziemy, słuchajcie, nie próbujcie. Bo Kuba się śmiał, że nam prysznic jest. Windusia, a ty chciałaś iść do toalety? Ja byłam. Aha, byłaś. To jeszcze Samuel?
Tak.
Dobrze.
On się zapiął.
No, prawidłowo, powinno się być zapięte. Tak nie będzie się to krzesełko kilka stało, ono się zsunie zaraz.
Proszę panią, a jak się tu kran zakręci?
Proszę. On się zakręci, tam był tam będzie na stacji.
A to tak szybko się wlewa, no.
No, bo żeby dużo wody nie zużywać, to tak troszeczkę tylko.
I to się zapięła posadę.
No dobrze, prawidłowo. I wracamy na swoje miejsce. Nie biegamy, bo można się Z tej strony się jest chyba tylko z jednej strony, chyba po prawej. Ale chyba zdaje się tylko.
Baza filmowa 92,3 Boss Ready prosto z Fatatu w czerni, Men in Black. To już tylko 3,5 minuty do 14. Słuchajcie Radia Express FM popołudniową porą. Już za kilka dni prawdziwe plenerowe święto, czyli Świętojańskie Dni Łazisk, ale już teraz można brać udział w różnych wydarzeniach towarzyszących. Więcej w wiadomościach o 14.
Po godzinie podróży, a dokładnie godzina i 10 minut, dojechałem do Pietrzykowic nad Jezioro Żywieckie, które się znajduje tam. I tam, i tam. <laughs> Ale ja nie wiem, jak tam dojść nad to jezioro. <laughs> No właśnie. Muszę postudiować mapę i mi tutaj mapa pokaże, jak się nad jezioro... No tutaj jestem nad jeziorem, nie właściwie, tylko że tu jest żwirownia. Żwirownia. Jak tą przez tą żwirownię przejść? Nad to jezioro. Którędy to się przechodzi nad jezioro? Przez żwirownię. To te panie tam idą, o. To ja tam pójdę za tymi paniami. One chyba wiedzą, jak się idzie nad to jezioro. Przy stacji kolejowej w Pietrzykowicach są jakieś tutaj salony fryzjerskie. Nie wiem, co tutaj jeszcze jest. Coś tam jeszcze jest w tych Pietrzykowicach tutaj. Też nie wiadomo, jak tam wejść. Tutaj chyba, tędy.
Hurtownia Dominikana w Tychach oferuje największy wybór parapetu na Śląsku. Oferujemy obudowy blacharskie cięcie i spawanie. Realizujemy najbardziej nietypowe i wymagające projekty. Oferujemy blachy perforowane, poliwęglane zadaszenia, rynny, narzędzia oraz wiele innych wykończeniowych.
O, tutaj jest.
Gwarantujemy Hurtownia Dominikana, Tychy, Jaśkowicka 3.
Tutaj jest.
Telefon.
Ekspres FM. Prawdziwa lokalna stacja.
Pierwsze miejsce w tym konkursie zajęła gmina Dąbrowa Górnicza, drugie miejsce Rybnik, trzecie miejsce gmina Chylów.
Prawdziwa lokalna stacja. Ekspres FM 92 i 3.
Wróciłem już do Tychów. Jestem przy dworcu kolejowym w Tychach. Jak się okazało, w Pietrzykowicach Jezioro Żywieckie znajduje się owszem bardzo bliziutko, ale jest oddzielone jest żwirownią. Aby dojść do jeziora, trzeba by było wyjść na drogę, która jest bardzo ruchliwa i nie ma pobocza. Dlatego ja tam nie zdecydowałem się pójść.
I wróciłem do domu, prawda.